Przedstawiam przepis, jak zrobić zimny sernik o nazwie Chatka Puchatka. Do sernika będziemy potrzebowali jedną kostkę masła, jedną szklankę cukru, jedno całe jajko, dwa żółtka i pół kilograma zmielonego białego sera oraz dużą paczkę herbatników, kakao i jeden cukier waniliowy. Teraz przystępujemy do pracy. Masło topimy i odstawiamy do wystygnięcia. Do miski wkładamy zmielony biały ser, cukier, jajko, dwa żółtka, cukier waniliowy, roztopione i wystudzone masło. Całość mieszamy na jednolitą masę. Po dokładnym wymieszaniu dzielimy masę na dwie części. Dodać tu należy, że nierówne części. Jeżeli lubimy smak kakao, to dodajemy go do tej większej części. Jeżeli natomiast lubimy wyrazisty smak sera, to wtedy do mniejszej części dodajemy właśnie kakao. I tak ciasto mamy już gotowe. Przystępujemy do układania herbatników. Układamy tak, jak pokazane jest na zdjęciu. Najlepiej jest to robić na folii. I na te herbatniki kładziemy naszą masę serową, tą większą, którą sobie wybraliśmy po całości środkowych herbatników. Następnie boczne herbatniczki dociskamy do naszej masy, tworząc odwrócone V. Gdy już mamy cały rządek ułożony, zabieramy się za mniejszą część naszej masy. Bierzemy herbatniczki i na nie nakładamy tą mniejszą masę i przyklejamy teraz do boków naszej chatki. Tę czynność powtarzamy, aż chatka będzie równa. Na zakończenie, żeby już ją wyrobić ładnie, to możemy polać czekoladą, możemy polać tym, co bardzo lubimy, jakimś sokiem malinowym, może rozrobić konfiturę. To już pozostaje w gestii tego, co lubimy. A tak wygląda podana. Życzę smacznego Państwu.